No i mili Państwo, rozpoczynamy kolejną wędrówkę. Dzisiaj znowu trafiłem takie poletko. Tu nawet nie wiedziałem, że ktoś tu dom postawił. Tu byłem jakoś 2 lata temu. No i pierwszy sygnał, pięknie, ładnie. I patrzcie, co wyszło ładnego. Pierwszy sygnałek. Ja pierdzielę. Aż nie mogę uwierzyć. <laughs> Pierwszy sygnał i taka moneta. Ja pierdzielę. Masakra. To jest sreberko. Jaki strzał. Masakra, nie? Coś pięknego. 38, tak? Z tego co widzę, jo. Ja pierdzielę. Fajny strzał, naprawdę. Na dzień dobry to Jezus Maria. Wysoki ton. Już go trochę obczaiłem na plaży, bo dosyć sporo teraz chodzę z kumplem. To więc kurde. Uczymy się dalej Minelaba. Lecimy z koksem. No i kolejny sygnał <clears throat> przyszedł. Teraz będziemy kasować go. Muszę jedną rękę mieć na telefon, niestety. Kamerki nie mam na chwilę obecną. Aha, śmieć. Woda. Srebro rolników. No i gites. No i mamy kolejny jakiś sygnał. O, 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 o. Plombeczka, bardzo ładnie. Solna. Klasyk gatunku. Jeszcze przed chwilą tutaj tak jechał miejscowy i jeszcze mi namiary podał na siebie, że ma fajne miejsca. Tak więc kolejny plusik. Fajnie, że fanty wychodzą dosyć szybko, o dziwo. Ale te pola zawsze były urodzajne. Fanty. No i kolejny sygnał, coś głębiej też. A dobra. <clears throat> Pikuś, glancuś. Takie poletko właśnie. O i kolejny. Jezus, jak mnie to denerwuje takie jednoręcznie takie nagrywanie. Tak bym pokazał wam, jaki sygnał od razu. To był kod 71. Czy tutaj coś jest? A czy było?
Co to może być? Co to może być? 71. Wielko... Aaaa, złoto rolników. Piękna sprawa. No dobra, tutaj mamy 80, no takie stabilne ID. Dźwięk ciekawy. Stawiamy i kopiemy. O, tam jakby coś odbijało. Nie wiem, coś dużego chyba. A nie, wyszło już. Coś mi tutaj zalega. A, dobra, mamy. Kawał blachy aluminiowej, ale czekajcie, może coś być ciekawego na niej. Nigdy nie wiadomo. No jednak nie, ale sygnał był. Duży i aluminiowy. Coś jakby się na deszcz zanosiło. Kurde. Oby nie, jeszcze przynajmniej przez godzinkę niech nie pada, będzie git. Tutaj wybiło mi 62. Dobre audio. O, już wyszło. O, trochę inaczej się zmieniło. Ale jest dobrze. Jest co kopać. Sygnały są, tak więc pole jest dobre. I co? Co teraz? Teraz pinę wyciągamy. Coś tutaj powinno być. Co to takiego może? Nie, już wyciągnąłem. Albo zgłupiał ten. Nie, no działa. A jest, bokiem go łapał. Dobra. Taka podkładeczka. Czy co to tam było, już nie pamiętam. No i niedaleko tej szlufki. Coś tutaj zalega. Rozkopiemy, żeby nie wciągać kilka razy. Mam nadzieję, że trafiłem. O. Coś tutaj mamy w grudce. Jakiś kawałek śmiecia zapewne.
Co to było? Czy to... No, a, zegarek mi łapie. O, <laughs> ja, dobre! Zapomniałem, że zegarek mam. Dobra, dobra, to był dobry patent. A, trybik od zegarka jakiegoś. Jak widać. Ale z tym zegarkiem to trochę poleciałem. Mam tutaj sygnał jakiś, gdzieś tutaj w tej grudzie. Ale tak z ciekawości chciałem zobaczyć, jak zegarek łapie. Popatrzcie. Machałem, machałem. I panicie, nic nie mam w ręku. Jaki głęboki jest. Patrzcie, jak łapie. Jak daleko łapie. To jest masakra, muszę go zdjąć. On mi tak za ten. Ja w ogóle zapomniałem, że zegarek noszę, patrzcie, a to taki jest, nie? I mówię, kurde. Nie, tragedia. Muszę go zdjąć. Masakra. O, ale coś pięknego. Naprawdę jest głęboki ten majlabek. Chwila przerwy i zaraz zaczniemy szukać. Tylko zdejmę zegarek. Dobra, i po przerwie od razu inaczej. Ale pamiętam, jak Adam coś miał też chyba z obrączką i <laughs> szukał. Oj kurde, jakie to czasy. No dobra. Gdzieś miałem sygnał, ale nie wiem, gdzie jest teraz. Czekajcie chwilę. Przemachniemy. A tutaj. Już tu gdzieś miałem. Pewnie te pierwsze rzuty. O, jest. Jest coś. O kurde, jakaś nakrętka. Jakiś fajny kapsel. Jakieś buteleczki. Co tam jest napisane? Dziwne. Kurde, jakieś dziwne litery. Czy normalne, tylko jakieś takie czcionka jakaś dziwna. O, taka ciekawostka. Bardzo ciekawe. No. Zawsze coś. Coś innego. Gdzieś coś tutaj zalega. A, dobra, tubka.
Kolejny śmieciorek. Co tym razem? Może wyskoczyć? A, tu już miałem za pierwszym. Coś zardzewiałego. Jakiś syfek. <clears throat> No ale spoko. Poletko ciekawe. Fajnie, jakby było jeszcze przeorane, ale po tych opadach lepiej nie. Już się przejeżdżałem, to widziałem, jeszcze błotko zalega, tak więc już wolę takie o, pośmigać. A, dołek zakopany. Lecimy dalej. Chowamy się przed żmijami. <laughs> A, odpoczynek trzeba skończyć. Lecimy z koksem. Co my tu mamy? Te grudki są najlepsze, nie? To rozparcelowywanie. Jakieś maleństwo musi być straszne. A, blaszka. Taki ładny dźwięk, tylko że niskie ID miało. Ale mówię, z ciekawości sprawdzę, no muszę. Tak się robi przecież. Już mi się film przypomniał, zdarzenia. <laughs> Ten dźwięk drzew. Ten wiatr w drzewach. No dobra, już nieważne. No dobra, co nas tu czeka? Jest monetka! Je, 20 groszy PRL. Który to rok? 65. No i wszystko w temacie. Takie aż błyszczące wręcz. Coś zaczyna tutaj mi popadywać. Chyba trzeba będzie się ewakuować powoli. A, co znalazłem? To znalazłem. Wypad był udany i tak. Najlepszy i tak ten Hindenburg, nie? To jest już klas. O Jezus, coś pięknego. Ledwo zakopałem 20 groszy, czy 20 groszy, dziurę po 20 groszach. A już kolejny sygnał. Chyba w tej grudce albo i nie. O, panie, trzeba chyba pina włączyć. Albo coś tutaj popieprzyłem. O, a jednak gdzieś tam był chyba. Coś chyba, albo coś złapało bokiem mi tutaj. Dobra, coś tutaj jeździ mi, słyszę. Ciekawe, czy w ogóle wykopałem to. Może bokiem.
O, chyba nie wykopałem tego. Przesunięte było lekko. Chyba. Ta, dobra, spauzuję i będę nagrywał dalej, jak wykopię dołek. Okazał się drucik miedziany, ale tak ładnie bił. Oczywiście w tym samym dole był, tylko mi się coś tam popieprzyło. Albo jakiś może kawałek jakiś był. Może gdzieś jest odcięty i dlatego tak bije podwójnie jakby. No dobra. Mamy stabilne ID. Fajny dźwięk. O, już wyszło. A, dobra. Woda. Już nie zdążyłem nawet wyciągnąć telefonu do nagrywania, już wyszło. Tak, jakiś element jakiegoś mechanizmu. Myślałem, że jakaś... No dobra, nie myślałem. Spodziewany fant, wycieraczka. <laughs> Znaczy ramię wycieraczki. Pewnie Ursola. Dosyć głęboko było. Tak więc siostry i bracia, trzeba już jechać. Na dzisiaj koniec. No mam parę spraw do załatwienia jeszcze, trzeba pośmigać po mieście. Trzeba się umyć przede wszystkim. I ten. Do następnego.